Cześć, dzień dobry. Na chwilę przerwa w lifestyle'u na, mam nadzieję, nieco bardziej merytoryczne treści motoryzacyjne, których głównym bohaterem jest ten oto samochód, czyli odświeżony Lexus UX. Jeszcze niedawno powiedziałbym najmniejszy crossover w gamie Lexusa, ale odkąd zadebiutował całkiem niedawno malutki LBX, to UX jest już teraz średnim crossoverem w gamie Lexusa i tutaj mamy go w nowej, odświeżonej odmianie w 100% elektrycznej. A w ogóle to jesteśmy w Edynburgu i okolicach, a to znaczy, że jeździmy z kierownicą po nie tej stronie co trzeba, ale na razie tylko raz przytarłem krawężnik. Na szczęście jest wysoki profil opony, więc nic się nie stało. I tak, takie to nie tyle pierwsze jazdy testowe, tylko takie lifestyle'owe spotkanie z Lexusem UX. Dzieje się tu dużo różnych lifestyle'owych rzeczy, dla których ten UX jest tłem. No bo mówimy o samochodzie elektrycznym, a samochód elektryczny to przecież lifestyle, więc jest tak bardziej lifestyle'owo, jak mogliście zauważyć na wczorajszych relacjach, ale lifestyle lifestylem. Przede wszystkim chodzi nam o samochód, bo też jest okazja go dobrze poznać. Już pozwiedzaliśmy nim trochę Edynburg i co? A, no i w ogóle właśnie, o co tutaj chodzi w tym UX-ie? W ogóle jakieś ładne miejsce jest. O, a co do UX-a, to chodzi o to, że no, odświeżony UX po takich zmianach produktowych pojawił się w październiku zeszłego roku. Też Wam o nim opowiadałem. Wówczas zmiany przeszła wersja hybrydowa i spalinowa, a teraz przyszedł czas na wersję elektryczną, która, jeśli chodzi o to, co dzieje się we wnętrzu, o to odświeżenie wnętrza, no to to jest ta sama historia, co w przypadku hybrydy. Natomiast tutaj bardzo ważną nowością, o, to jest duża zmiana. Bardzo dużą nowością jest fakt, że elektryczny Lexus UX ma teraz większy akumulator. Zaczęło padać, typowa szkocka pogoda. Skończyliśmy na tym, że ma większy akumulator. Wcześniej to było tam 50 parę kilowatogodzin. Teraz są 72 kilowatogodziny, czy prawie 73 kilowatogodziny brutto. Lexus, co ciekawe, jakoś nie jest chętny do podawania pojemności netto. No ale łatwo zgadnąć, że to będzie tam nieco ponad 60 kilowatogodzin, co przekłada się na realne 400 km zasięgu. W papierach ma 420.
No i te zmiany produktowe z tym większym akumulatorem na czele są tutaj głównym motywem przewodnim naszego spotkania z odświeżonym UX-em 300e, bo tak brzmi pełna nazwa tego samochodu. Oczywiście mamy również poprawiony komfort, poprawione wyciszenie, poprawione właściwości jezdne. Bardzo przyjemnie jeździ się tym samochodem. Tak całkiem sportowa pozycja za kierownicą. A generalnie chodzi o to, że teraz, jeśli chodzi o ofertę samochodów elektrycznych na polskim rynku, które możecie mieć za około 250 tysięcy złotych, to Lexus UX dzięki tym zmianom stał się bardziej konkurencyjny względem na przykład BMW iX1, względem Volvo C40, czy może nawet względem Forda Mustanga, czy Mercedesa EQB, które możecie mieć, samochodów, które możecie mieć za podobne pieniądze. A jeśli chodzi o samego UX-a, już po prostu jako samochód elektryczny, który możecie mieć za około 250 tysięcy, to uważam, że ma całkiem sporo do zaoferowania i uważam tak nie tylko dlatego, że wczoraj zjadłem krewetki na koszt Lexusa, hashtag wyjazd sponsorowany, ale dlatego, że jest to po prostu bardzo dobry, dojrzały samochód. Nie bez powodu mówimy o drugim najlepiej sprzedającym się samochodzie Lexusa w Europie. Może nie tyle w wersji elektrycznej, ale generalnie jeśli mówimy o UX-ie jako modelu. No bo co my tu mamy? Mamy silnik elektryczny z przodu, napęd na przednią oś, ponad 200 koni, 300 Nm i nieco ponad 7 sekund do setki. Osiągi w zupełności wystarczające, jeśli chodzi o jazdę po mieście, ale właśnie przed chwilą zjechałem z autostrady, gdzie 140, 150, a nawet więcej też bez problemu UX 300e leci i to w zaskakującej ciszy. Ups, ktoś nadjeżdża. Według mnie mocną stroną UX-a na tle elektrycznych konkurentów, których możecie mieć za podobne pieniądze, jest wnętrze, jakość tego wnętrza, dbałość o detale, wykończenie tego wnętrza i użyte materiały. Tutaj absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Czuć, że jest to dojrzały, dopracowany samochód. Tutaj po tych zmianach produktowych trochę się poprawiło, trochę się pozmieniało. Mamy jakieś takie ozdobne szwy nawiązujące do japońskiej sztuki, której nazwy nie pamiętam. Mamy ten świetny system grający Marka Levinsona. Mamy bardzo dobry system multimedialny już w końcu w Lexusie.
No i generalnie czuć klimat premium. Jest też całkiem pojemny bagażnik, nawet podobno większy niż w hybrydowym UX-ie. Jakieś tam 350 czy 360 litrów. Tak wygląda pod podłogą bagażnika. A, chyba powinienem wspomnieć o kwestii ładowania, bo kwestia ładowania jest dosyć specyficzna. W UX-ie tu mamy AC do 22, a jeśli chodzi o szybkie ładowanie UX-a, no to tu jest pewien szkopuł dla niektórych, czyli nie mamy gniazda CCS2, tylko CHAdeMO tak zwane, które powoli w Europie, wydaje mi się, znika. No, ale poza tym wszystko jak najbardziej na plus. Jadę na kolejne krewetki. A, no i zużycie. Przy dynamicznej jeździe, bez oszczędzania, mamy 24,5 z 68 km jazdy w górę, w dół, po krętych drogach, po mieście i po autostradzie.